Jeśli wiesz, że miłość jest najważniejsza w życiu, że wszystko wybacza, i jeśli go kochasz, to dlaczego mu nie darujesz? Dlaczego w imię miłości nie wybaczysz Juanowi Miguelowi? Otrzymasz rozgrzeszenie, jeśli wyznasz prawdę. Nie mogę. Juan Miguel by mnie znienawidził. Musisz podjąć to ryzyko. Nie ze mną te numery. A ja w ciebie wierzyłam. Nie we mnie masz wierzyć, lecz w Boga. Bez pokuty nie dostaniesz rozgrzeszenia. Pomyliłam się. Przyszłam po pomoc, a ty mi jej odmówiłeś. Pomagam ci. Nic już nie mów. Nie dbam o twoje ani o Boże rozgrzeszenie. Nie bluźnij. Podlec. Boże. Jakże trudno mi będzie zachować milczenie. Ale tę dziewczynę chroni tajemnica spowiedzi. Se envuelven en lágrimas junto al miedo de volverme a enamorar. Mi voz había perdido hasta el sentido al hablar y con solo escucharte. Z rozpaczy szpieguję ich, jakbym był złodziejem. Wypatruję okazji, żeby porozmawiać z Marichui. Marichui, kocham cię. Odzyskam spokój dopiero wtedy, kiedy mnie wysłuchasz. Wiem, co to miłość. I wiem, ja jak boli. Dlatego nie miło, mogę mu wybaczyć. Zastanów się. Juan Miguel przeżywa wielką miłość. Tak, wiem. Myślałam, że nie. A jednak. Tak, wiem, że Juan Miguel wyjechał powodowany miłością. I masz o to żal? Nie. Każdy jest kowalem swojego losu. Juan Miguel poświęcił się w imię miłości. Tym bardziej, niech robi co chce i będzie szczęśliwy. On dopnie swego, choćby na przekór całemu światu. A więc nawet się z tym nie kryje. Chwileczkę, nic nie rozumiem. Nie szkodzi. Nie przekona mnie pani. Kiedyś Juan Miguel zapłaci mi za moje krzywdy. A przede wszystkim za zdradę. Wiem, co zrobię z moim życiem, tak? Czatując na Mariciu i miałem czas się zastanowić. Nad czym? Nad losem biednych ludzi. Tylu z nich potrzebuje pomocy, wsparcia, troski i opieki. To prawda. Nie mają pieniędzy, ale też chcą żyć. A jeśli są niewidomi, pragną odzyskać wzrok. Niestety często nie można im pomóc z braku środków. I co im pozostaje? Marzyć, że zdarzy się cud. Tak? Dlatego postanowiłem otworzyć klinikę dla ubogich. Otrzymają w niej bezpłatną pomoc. To szlachetny zamiar. Nagrodą będzie mi świadomość, że komuś pomogłem. Będę służył potrzebującym. Biedacy też mają prawo do dobrej opieki medycznej. Błądzisz gdzieś myślami. Co Cię gryzie?

Na chłanie Miguelu Jezus Maria Zapłaci mi za każdą łzę, którą przez niego uroniłam Posłuchaj Zaraz z tym skończymy Jak? To grzech Pójdziemy do ojca Anselma Coś podobnego Znowu nic Kiedy w końcu zobaczę Marciu Pani Cecilia Wiem, że zemsta jest zła I zatruwa duszę Ale mam żal do Juana Miguela On w niczym ci nie zawinił Właśnie, że tak Przepraszam Powiem ojcu, ale... Bez obaw Nie zdradzę tajemnicy spowiedzi Nie Obiecałam, że tego nie powiem. Ale Juan Miguel napisał w liście, że kocha inną. Ana Julia mi go przeczytała. Miguel. Co tu robisz? Usiłuję zobaczyć się z Mariciuj. Staczę tu dzień i w nocy, ale na darmo Patricio mógłby cię zobaczyć. Już raz mnie przegonił, ale będę przychodził do skutku. Musi upłynąć trochę czasu. Upłynęło go zbyt wiele. Kocham Mariciuj z całej duszy. Kłopot w tym, że ona nie chce o tobie słyszeć. Mariciuj ma ze mną dziecko. Juanita też chce zobaczyć. Przez wiele miesięcy byłem daleko. Mój synek pewnie już chodzi. Pragnę go zobaczyć choćby przez chwilę. I masz do tego prawo. Zabiorę go do parku, żebyście pobyli ze sobą. Naprawdę? Obiecuję pani. Obiecuję. A teraz odejdź, żeby uniknąć kłopotów. Przyjdź za chwilę do parku. Będziesz mógł pobawić się z synem. Córko, jakże zatruto ci duszę. Rozumie ojciec, dlaczego chce się zemścić. Uspokój się. Mam nadzieję, że wkrótce sytuacja się wyjaśni. Pomódl się do Matki Boskiej, by cię uwolniła od złych myśli. Nie uwolnij. Jestem uparta jak osioł. Wiem. Ja też się pomodlę o to, byś porzuciła myśl o zemście. Rozgrzeszam cię w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję. Do zobaczyska, ojcze. Do zobaczenia. Biedna Mariciuj. Anahulia Ana Julia jest podstępną zmiją, a ja nic nie mogę zrobić. Zupełnie nic.